Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam na tej konferencji, kongresie, która dotyczy bezpieczeństwa obiektów publicznych. Proszę e, inaczej odczytywać temat tego mojego wystąpienia. A w jaki sposób? A to w taki sposób, że to nie będzie wystąpienie na temat, jak mamy urządzać zamówienia publiczne, czy też w innych procedurach przewidzianych dla tych podmiotów, których procedur nie muszą stosować, bo był to błąd. Proszę Państwa, to jest wystąpienie na temat informacji, pozyskiwania informacji, gospodarowania informacji i wykorzystania informacji. Krótko mówiąc, szanowni Państwo, jeśli ktoś przede mną postawiłby zadanie, no całe szczęście nikt teraz takiego zadania przede mną nie stawia i oczywiście bym go nie podjął, ale zadanie na temat uzyskania informacji o strategicznych e, obiektach użyteczności publicznej, infrastrukturze krytycznej, to ja bym się przyjrzał, a cóż takiego z takim obiektem się w danej sytuacji robi. Być może ktoś go chce zbudować, może ktoś chce wyremontować, a może ktoś chce zamówić specjalistyczne usługi jakiegokolwiek rodzaju. Ja wcale tych usług bym nie musiał świadczyć, ale mając na uwadze dzisiaj wolny rynek, mając na uwadze to, że niestety większość jednak przedstawicieli, którzy dokonują budowy czy remontów takiego typu budynków, a jakie są budynki, zaraz Państwu pokażę, przedstawię, jednak posługuje się tą procedurą jak najbardziej otwartą, bo ona jak najmniej robi kłopotów, czyli zamówieniami klasycznymi. W ramach zamówień klasycznych każdy z oferentów może sobie poprosić o dopytanie w ramach, w, w ramach dostępu informacji publicznej, dopytanie bardzo ważnych informacji na temat takiego obiektu. Ja oczywiście dopytuję to, co jest przedmiotem mojego zainteresowania i mam informację o rozmieszczeniu obiektu, o, o rozmieszczeniu pomieszczeń obiektów, o zabezpieczeniach takiego obiektu i fizycznym, i zabezpieczeniu technicznym. Widzę też w doskonały sposób, jak na przykład przebiegają różnego instalacje. I nie tylko te sanitarne, bo instalacje gazowe, elektryczne. Mam świetny obraz tego, czym mogę się zająć, czy, czy też znam słabe punkty takich obiektów. Świetnie przygotowany obszar dla działania przestępczości zorganizowanej i przestępczości oczywiście tutaj w ramach tego, o czym mówimy, czyli przestępczości dotyczącej zamachów terrorystycznych. Czy można sobie wyobrazić lepszy scenariusz dla pozyskania w sposób prawidłowy takiego rodzaju informacji? Uważam, że nie. Dlatego też mottem tego mojego dzisiaj wystąpienia, przemowy do Państwa jest to, żebyśmy umieli rozważyć, żebyśmy mieli za sobą takie możliwości naszych przełożonych, żebyśmy mogli decydować, w jaki sposób będziemy decydowali o wskazaniu wykonawcy usług, usług czy też towarów na rzecz właśnie takich instytucji. Proszę Państwa, E, Obiekty użyteczności publicznej. Oczywiście ja nie mam zamiaru omawiać żadnego rozporządzenia, bo to było nudne i nieciekawe. Czy taka definicja gdzieś, gdzieś się znajduje? Tak, znajduje się w tym akcie, który jest tutaj pokazany. Jeżeli tylko wyciąg z tego aktu, proszę Państwa, jakie to są, zobaczcie, budynki, które są tutaj za moimi plecami przeznaczone. Do czego one służą? Dzisiaj na tej sali, jak się spotykamy, czy rozmawiając z osobami zainteresowanymi tą tematyką, no to zawsze jest takie wskazanie, że są, będą to obiekty, które, którymi gospodarzami jest państwo. Czy to jest prawda? Nie, to nie jest prawda do końca. Nie wszędzie, proszę Państwa, właścicielem tego typu obiektów użyteczności publicznej jest państwo. Tak nie jest, bo mówimy, dobrze, niech państwo zajmie się tą problematyką. Nie, nie, drodzy szanowni tutaj uczestnicy, tak nie jest. Mamy tutaj na przykład e, budynki opieki zdrowotnej, nie zawsze muszą być publiczne. E, mamy budynki e, usługi turystycznej, sportu, pasażerów, obsługi. Proszę Państwa, tak naprawdę tutaj musimy bardzo mocno patrzeć, w jaki sposób kto dysponuje możliwością wybierania właśnie wcześniej przeze mnie wskazanych tych dostawców i usług, którzy w moim etapie, o czym staram, staram się Państwu na, w pierwszych słowach powiedzieć, wcale nie muszą przystąpić do wykonania tych prac. Oni tylko uzyskają informację o tym obiekcie. W takim razie, jak to jest, proszę Państwa, finalizowane? Z jakich środków? Z racji tego, że wspomniałem, że mamy obiekty użyteczności publicznej i inne obiekty, to oczywiście po pierwsze mamy środki, mamy środki publiczne i tutaj jest bardzo duże kryterium nadzoru, dystrybucji środków, rozliczenia środków i, i, i sposobów, w jakich możemy dysponować, ale są też całe szczęście pewnego rodzaju rozwiązania, o których powiem, które nam dają pomocną dłoń ku temu, ale z drugiej strony mamy tutaj środki własne przedsiębiorstw. A jak się okazuje, zaraz wskażę pewne zamówienia sektorowe, które nie muszą być, być wykorzystywane przez instytucje publiczne. Więc tutaj w ramach własnych środków, czy taki przedsiębiorca musi korzystać z e, ustawy Prawo zamówień publicznych? Nie musi. Mało, szanowni Państwo, powiem Wam, że bez wymieniania oczywiście firm, są takie firmy w, w naszym kraju odpowiedzialne za sektory niezmiernie ważne dla em, chociażby energetyki, paliw, które, proszę Państwa, może mówimy, że są firmy państwowe. To nie są firmy państwowe. To są spółki prawa handlowego, które nie obowiązuje stosowanie kryterium zamówień publicznych. Idą własną procedurą, procedurami zakupowymi.
Z jednej strony jest to ułatwienie, bo to my możemy zdecydować, że idziemy w ramach tylko wyboru, wskazania oferentów, z którymi chcemy rozmawiać. I nikt nie ma prawa nam tutaj zarzucić. Tylko wewnętrzne przepisy Rady Nadzorczej, potem prezesów. I to jest dość łatwe. Tylko pytanie, czy jest ta świadomość, że w ten sposób mamy postępować. Żeby ktoś nie zarzucał nam stronniczości, czyli tak zwanej korupcji. Jakiś czas temu spotykaliśmy się, być mam nadzieję, z większości z Państwa na warsztatach zdalnych, tutaj z Jarkiem Stelmachem robiliśmy, mówiłem o korupcji. Dzisiaj o tym nie będę mówił przy wyborze usług i dostaw. To sobie dzisiaj zostawiamy. I to jest właśnie ta, to zagrożenie, że ktoś może powiedzieć, że te rzeczy, jeżeli pójdziemy inną ścieżką, ktoś nas oskarży, że my decydujemy o wyborze tego wykonawcy i nie idziemy procedurą otwartą, ponieważ jesteśmy z nim dogadani. Nie, proszę Państwa, tego w ten sposób rozumieć nie możemy. Więc proszę Państwa, jeżeli środki publiczne w takim razie, no to wtedy rozkładamy sobie taką wielostronicowy akt prawny, bardzo nieczytelny, bardzo skomplikowany, prawo zamówień publicznych. Jeżeli środki własne, to o czym mówiłem, czyli wewnętrzne procedury zakupowe. Jednakże, jeżeli dobrze się wczytamy w ten akt prawny, o którym mówiłem, to proszę Państwa, zobaczymy, kiedy i w jakich zasadach dysponując środkami publicznymi stosujemy tego rodzaju zamówienia. Większość jednak, proszę Państwa, podmiotów, urzędy miejskie, urzędy gminne nawet, inne rodzaju obiekty, przedsiębiorstwa, które, czy przedsiębiorstwa, podmioty, które dysponują środkami publicznymi, idą, proszę Państwa, w, w pierwszej klasycznej procedurze zamówień publicznych. Dzisiaj, proszę Państwa, nie jest to wysoki próg. Dzisiaj to jest sto trzydzieści tysięcy złotych. Jakakolwiek inwestycja, Państwo siedzący na sali, jeżeli realizujecie, realizujecie tę inwestycję, wiecie, że to nie jest duży próg. No dobrze, ale jeżeli dalej sobie idziemy, szukamy tej problematyki, no to pojawiają się zapisy, że prawo zamówień publicznych daje nam w określonej formie możliwość realizowania tych, tych właśnie zamówień w ramach dziedziny obronności i bezpieczeństwa. Tu z kolei pojawia się taki zapis o wartości progowej, że wtedy możemy stosować, kiedy mamy tutaj te wartości wskazanych w ramach aktów Unii Europejskiej. Zaraz powiem, jak, jaka to jest oczywiście wysokość, mamy te progi. I niestety, proszę Państwa, często jest tak, że my do tych progów nie spełniamy tych, tych kryteriów, ale i na to mamy pewne rozwiązanie, o którym zaraz powiem. Ale zanim o tym powiem, proszę zwrócić uwagę na to, co starałem się wypisać, proszę Państwa, tylko wyciągnąć poszczególne te zamówienia sektorowe, które są. Proszę Państwa, to są jakiekolwiek działalności związane z dostarczaniem wody, ochroną infrastruktury dotyczącej wody pitnej. Chyba Państwa nie muszę tutaj przekonywać, że akurat ten cel może być celem zamachów terrorystycznych. Dalej mamy, proszę Państwa, energia elektryczna, gaz, energia cieplna, transport kolejowy, autobusowy, tramwajowy, wydobycie paliw. Proszę Państwa, nie wszędzie w tych obszarach sektorowych będą to instytucje, które mają obowiązek poruszać się prawem zamówień publicznych. Tak nie jest. Tak nie jest, dlatego też to jest niezmiernie ważne, że te obiekty muszą być właśnie chronione przy samej budowie i remoncie, żebyśmy nie dawali tego pożywienia, żebyśmy nie dawali informacji o naszych obiektach, bo na tacy dajemy gotowy produkt. My tylko wchodzimy i wiemy, w którą stronę mamy nasze działania ukierunkować. Gdzie? W najsłabszy punkt, krótko mówiąc. Dalej, proszę Państwa, jeżeli chodzi o Ministerstwo Obrony Narodowej, proszę Państwa, tutaj tą problematykę mamy świetnie rozpisaną w ramach dokonywania zakupów na rzecz właśnie obronności. Jest akt prawny, taki, taki akt prawny się znajduje, pokazuje nam, w jakich procedurach, przy jakim wyborze, jakich kryteriach, jakie komisje. I tutaj rzeczywiście możemy, proszę Państwa, bazując w tym obszarze, minimalizować te zagrożenia. Ale tylko Ministerstwo Obrony Narodowej posiada takie dokumenty. A jak Państwo widzieliście, zakres tych niebezpieczeństw rozciąga się dużo więcej poza Ministerstwo Obrony Narodowej. Proszę Państwa, bardzo, bardzo duża część rozważań na temat zakupów, na, na temat tego, w jaki sposób realizowane są te zamówienia, jest uwzględniona właśnie, czy też opiera się, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i obronność, w dyrektywie Parlamentu Europejskiego. Ja tego wyciągnąłem z jej jedenasty punkt, żebyśmy tutaj oczywiście nie rozważali zasad prawnych. I ten, proszę Państwa, punkt nam jasno wskazuje. Proszę zamówić, że celem zamówień jest ochrona bezpieczeństwa Unii Europejskiej, państw Unii, przed poważnymi zagrożeniami ze strony podmiotów, uwaga, pozamilitarnych. Czyli daje tą furtkę, daje tą możliwość, żebyśmy gospodarowali tymi zamówieniami właśnie poza strefą tutaj obronności. Dobrze, to przenosząc się, proszę Państwa, na właśnie zakres tych zamówień na rzecz bezpieczeństwa państwa. Są to, proszę Państwa, jakie nam tutaj te procedury proponuje w tym zakresie. Jest to sposób tutaj udzielania zamówień na roboty budowlane, dostawy, usługi właśnie przez te instytucje zamawiające w dziedzinach właśnie, w dziedzinach obronności i bezpieczeństwa. Ale proszę pamiętać o tych progach, o których mówiłem. Co prawda to tło nie pozwala nam do końca tych progów tu wskazać. Jeżeli Państwo jesteście z tyłu, ja przeczytam, na dzień dzisiejszy to jest pięć milionów euro, co daje, daje dwadzieścia dwa miliony euro. Ktoś by mógł powiedzieć, dobrze, ale to jest tak dużo, że nie pójdziemy tą procedurą w żaden sposób. Proszę Państwa, zbadałem parę, zapytałem się w par-, parę przypadków dotyczących budowy dworców kolejowych, portów powietrznych, infrastruktury krytycznej. To wcale nie jest dużo, te dwadzieścia dwa miliony. Możemy, czyli w tym wypadku możemy, proszę Państwa, korzystać z procedury zamówień publicznych właśnie w tym, jeżeli będziemy szli w tym kierunku zamówień dla bezpieczeństwa państwa. No dobrze.
Jest, proszę Państwa, jednak dla nas tutaj ratunek duży, o którym chciałbym wskazać. Mamy wyłączenie z tej ustawy. Korzystają z tego. Tutaj w ramach badań prowadzonych w ramach naszego, naszego wydziału prowadzę takie badania, skierowałem zapytania, przeprowadziłem wywiady eksperckie z osobami, które zajmują się procedowaniem zakupowym w resortach, w resorcie podległym, w resorcie spraw wewnętrznych. I okazuje się, proszę Państwa, że korzystają. Na całe szczęście korzystają z tego typu rozwiązań w M S W, czyli można wyłączyć, można wyłączyć się z tej procedury w ramach zakupów właśnie dla bezpieczeństwa, uzasadniając odpowiednio. Zaraz będzie o tym uzasadnieniu, ale zanim o uzasadnieniu, proszę Państwa, to się pytam, dlaczego tylko, czy się pytam, zadaję takie pytanie, dlaczego, proszę Państwa, decydują się na to na przykład komendanci wojewódzcy policji, szefowie Krajowej Administracji Skarbowej, kiedy kupują sprzęt specjalistyczny? Dlaczego nie korzystają z tego włodarze obiektów, które są, którzy władają nad tak naprawdę decyzję nad strategicznymi innymi budynkami użyteczności publicznej w miastach, w województwach? Tego się nie robi. Znam oczywiście, zbadałem parę przypadków, tak jakichś baz materiałowych, rzeczywiście to, to ta ścieżka była procedowana, ale w bardzo minimalnym zakresie. Więc przekaz mój, proszę Państwa, w tym zakresie jest taki tego spotkania, być może tu w tej rekomendacji, o której pan doktor Jarosław wspominał, być może wskażemy, żeby może proponować właśnie tym instytucjom, które zajmują się budową, remontem czy, czy też zakupami na rzecz obsługi tych obiektów, żeby jednak iść tą ścieżką wyłączenia, żeby to nie było tak publiczne, żeby nie każdy mógł, proszę Państwa, uzyskać tę informację o tym obiekcie, bo wtedy naprawdę dajemy świetną podstawę do podjęcia działań terrorystycznych. Oni nie muszą szukać, nie muszą nikogo przekupować, nie muszą nikogo zabijać, absolutnie, przecież dostaje to na ręku. Ja oczywiście nie mówię o incydentalnych zamachach samotnych wilków czy osób mało zlekceważonych, które gdzieś tam wchodzą, dokonują jednego strzału, trzech strzałów. Ja mówię o poważnym przedsięwzięciu, które będzie zagrażało zagrożeniem w dużych obszarach, w dużych budynkach. Bo to, proszę Państwa, tak na przykład, proszę przypomnieć sobie, proszę Państwa, chociażby metro w Londynie czy inne budynki w Europie. Przecież tam było zrobione rozpoznanie tego. Rozpoznanie tych obiektów. Bez rozpoznania dróg wyjścia, odejścia, schronienia się, podłożenia słabości konstrukcyjnych, no po co? Proszę Państwa, nieraz ładunek wybuchowy nawet dużej mocy może wybuchnąć w miejscu, które nie zarazi w ogóle, nie zrobi żadnych szkód konstrukcji. Nie będzie tego efektu. Te informacje mamy tutaj. Dobrze, proszę Państwa, zbliżałem się do końca.
Chciałbym, proszę Państwa, powiedzieć tak. No, robimy te wnioski, tak? Na dzień dzisiejszy chcemy zobaczyć, jak wniosek sporządzić. To mamy obowiązujący akt prawny, ale chciałbym ten powyżej. Chciałbym też, proszę Państwa, powiedzieć, że na dzień dzisiejszy właśnie z wczoraj informacja, oczywiście trzeba się przygotować do każdego wystąpienia publicznego, jeszcze wczoraj informacja, podobno w trzecim kwartale tego roku mają wejść szersze uzasadnienie do opracowania takiego wniosku, które będzie na przykład umożliwiało dla jednej kategorii zadania, proszę Państwa, stosowanie, że nie musieli, będziemy, że nie dla każdego takiego zadania osobny wniosek, czyli firma będzie mogła traktować, raz uzyskając takie zezwolenie, traktować to, to zwolnienie dużo, dużo szerzej i łatwiej. Proszę Państwa, oczywiście uzasadnienie. W tym uzasadnieniu pozostawiamy dwa punkty skrajne. Chciałbym tylko do punktu trzeciego się odnieść. No krótko mówiąc, wskażmy, proszę Państwa, dlaczego chcemy skorzystać z tego wyłączenia. Że właśnie te informacje, które będą, czy pojawiają się, czy to na, na etapie, proszę Państwa, opisu przedmiotu zamówienia, czy potem w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, czy też w ramach dopytania zamawiającego, dopytania, przepraszam, oferenta do zamawiającego, to informację musi dostać, bo prawo zamówień publicznych to zmusza. I jesteśmy, proszę Państwa, tutaj w ramach oczywiście zarządzania funduszami publicznymi. A tak tylko na koniec już w tej chwili, no właśnie, pozostają te zamówienia sektorowe, pozostają niezmiernie ważne instalacje, budynki, konstrukcje, przesyły, które wcale, w których właściciele wcale nie muszą stosować procedur zamówień publicznych. Więc znowuż następne pytanie, drugie. A w jaki sposób docierać do tych osób i mówić im, żeby także zwracali uwagę, komu są przydzielane takie zamówienia. Proszę Państwa, mamy szereg naprawdę rozwiązań. Lot, bezpieczeństwa lotniska. Mamy tu przedstawicieli kolei, tak? Przecież mamy systemy, które odpowiadają za kierowanie ruchem. I innego rodzaju jeszcze instrumenty. Pytanie, komu tak naprawdę udzielamy zamówienia to? Kto jest po tej drugiej stronie? Bo jeżeli będzie to, będziemy posługiwali się pewnym kryterium przyjętym przy w jakichś procedurach, czy publicznych, czy, czy tych procedurach prywatnych. Jeżeli mamy kryterium, złożymy tylko matematycznie stosunek ceny do jakości, no to być może będzie nasz świetny przeciwnik, który będzie miał tę cenę do jakości, bo zaproponują takie rozwiązania. Tylko pytanie, bo wtedy musimy mu dać, bo to nas procedura. Być może idźmy w innych tych procedurach mówiących właśnie o wyłączeniu i wskazywaniu po wcześniejszym rozpoznaniu, dlaczego mamy się nie posłużyć instytucjami, które wspomagają naszymi kontrwywiadowczymi, wywiadowczymi czy służbami innymi specjalnymi nam wskazać, czy akurat możemy w tym zakresie. Wiem, że to jest dużo, wiem, że to są problemy, wiem, proszę Państwa, że to wydłuża pewne procesy. Ktoś może zapytać, dlaczego to jeszcze nie jest zrobione, a my się będziemy spieszyli i nie będziemy stosowali procedur bezpieczeństwa. I to jest grzech, który dzisiaj, proszę Państwa, obserwuję, a myślę, że są to proste rozwiązania dla zabezpieczenia właśnie naprawdę obiektów użyteczności publicznej już na samym etapie, e, samym etapie planowania ewentualnych zamachów terrorystycznych. Bardzo Państwu dziękuję.